Witajcie, witajcie. Dzisiaj kolejny raz kopułek śnieżny, jest to grzybek jadalny. Teraz właśnie jesienią możemy go spotkać na takich łąkach najczęściej. To jest grzybek z rodziny wodnichowatych. Można go śmiało zbierać, jeść. No ale trzeba się uzbroić w cierpliwość, bo grzybek nie jest duży, ale czasami bardzo gromadnie rośnie, tak jak tutaj w tym przypadku. Tu Wam pokażę, zobaczcie na przykładzie mojej dłoni. To są największe owocniki, które wybrałem, te dwa. To naprawdę są giganty. Te dwa to są bardzo duże. Reszta, te mniejsze owocniki najczęściej takie występują. Możecie zobaczyć. Dość charakterystyczny grzybek. Spójrzcie, że blaszki się bardzo ładnie zsuwają na trzon. Moment. O, zobaczcie, jak te blaszki schodzą na trzon na każdym z owocników. Mogą być mniej lub bardziej takie właśnie takie stożkowate. Taki odwrócony stożek chciałem powiedzieć. Niektóre mogą być takie kopułkowate, ale te blaszki też wchodzą na trzon. Ogólnie grzybek jest białego koloru. Może mieć lekko kremowy kapelusz albo biały, to w zależności jaki owocnik jest starszy. Jeszcze Wam tu pokażę, jak rosną. Ja sobie pozabieram tych kilka kopułków. Zaraz Wam tutaj pokażę, jak one rosną. Tak, zobaczcie, tutaj te kopułki leżą na dole. To są akurat te, które Wam pokazywałem i kilka takich jeszcze, których nie wstawiłem na ten film, ale zobaczcie tutaj. Wszędzie, gdzie widzicie te białe takie kropeczki, to są kopułki śnieżne. Tak samo tutaj, spójrzcie, to wszystko to jest kopułek śnieżny. A pokażę Wam, gdzie to znalazłem. Zobaczcie, takie łąki i można trafić na te kopułki jak najbardziej. I można też trafić na kilka ciekawych innych grzybków. A jeżeli trafię, to będę je pokazywał. Dobra, do usłyszenia, cześć, pa.